Cześć. Skracanie ułamków, część druga. Mamy 2 dziesiąte, to się równa. Przepisujemy 2 dziesiąte i szukamy liczby, przez którą da się skrócić. I dwójka i dziesiątka dadzą się podzielić na 2. Czyli 2 na 2, przekreślamy tą dwójeczkę, wyjdzie nam 1. Przekreślamy tą dziesiątkę. Dziesiątkę podzielić na 2 to się równa 5. Równa się, przepisujemy te liczby, które tworzą nam nowy ułamek, czyli 1 piąta. W kolejnym przykładzie mamy 3 dziewiąte to się równa. Przepisujemy 3 dziewiąte. Sprawdzamy, czy da się podzielić przez trójkę. Da się podzielić. 3 na 3 się da i 9 na 3 też się da. Czyli dzielimy. 3 na 3 to będzie 1, 9 na 3 to będzie 3. To się równa, nowy ułamek to będzie 1 trzecia. I tak mamy. W kolejnym przykładzie mamy 12 piętnastych. To się równa. Przepisujemy 12 piętnastych. I teraz sprawdzamy. 12, no nie da się podzielić 15 na 12. Czyli 12 nie może być. Musi być to mniejsza jeszcze liczba. Czyli sprawdzamy 4, bo 12 się da podzielić na 4, ale 15 się nie da podzielić na 4, czyli czwórka też nie. Sprawdzamy trójkę, bo jeszcze dwunastka się da podzielić na trójkę. 12 się da podzielić i 15 też się da podzielić na trójkę. To znaczy, że skracamy przez 3. 12 podzielić na 3 to wychodzi nam 4. 15 podzielić na 3 wychodzi nam 5. To się równa 4 piąte. Nowy ułamek 4 piąte. W ostatnim przykładzie mamy 14 dwudziestych. To się równa. Przepisujemy 14 dwudziestych. Sprawdzamy. 14, no wiadomo, że nie będzie, bo się nie da podzielić na 20 się nie da podzielić na 14. I teraz sprawdzamy mniejszą liczbę. Mniejszą 14 się jeszcze da podzielić na 7, ale 20 się nie da podzielić na 7. Da się też podzielić na 2. I 20 też się da podzielić na 2. W związku z tym będziemy skracać przez 2. 14 podzielić na 2 to jest 7. 20 podzielić na 2 to jest 10. To się równa. Powstaje nam nowy ułamek 7 dziesiątych. I to jest wynik. Dziękuję, obserwuj po więcej. Cześć!